Oda do radości zabrzmiała na rynku Starego Miasta w Sandomierzu. Tak 1 maja mieszkańcy i odwiedzający Królewskie Miasto uczcili 15. rocznicę przystąpienia Polski do Unii Europejskiej. Przed wspólnym odśpiewaniem Ody do radości Marcin Marzec, burmistrz Sandomierza, powitał wszystkich zgromadzonych. W swoim wystąpieniu zaznaczył rolę, jaką Polska pełniła, będąc członkiem tej wspólnoty. Podkreślił również, że bardzo ważna jest dalsza istota pielęgnowania takiego wypracowanego partnerstwa.
Dzisiaj obchodzimy święto przystąpienia Polski, 15. rocznicę przystąpienia Polski do Unii Europejskiej. Zawsze kiedy mówimy o Unii Europejskiej, zadajemy sobie pytania, dyskutujemy o tym, co Unia Europejska zrobiła dla Polski przez te 15 lat. I przeważnie mamy na myśli poziom finansowania, dotacje, wybudowane drogi, przedszkola, żłobki, szkoły. Ja bym dzisiaj po 15 latach członkostwa w Unii Europejskiej zadał sobie i Państwu pytanie, co dzisiaj my możemy Unii Europejskiej zaoferować jako jeden z pełnoprawnych członków, równorzędnych członków Unii Europejskiej.
Naszym rozmówcom Unia Europejska kojarzy się z licznymi środkami finansowymi, które wspierają ogólny rozwój gospodarczy, a wstąpienie do Unii Europejskiej dało nam, Polakom, mnóstwo korzyści.
No bardzo dużo wniosło. Widać w każdym mieście w Polsce duże zmiany. Tak jak tutaj przyjechaliśmy, to takie dawniej takie miasta były takie zapyziałe, a teraz gdziekolwiek się człowiek ruszy, to wszystko odnowione i wszystko takie, jak powinno być.
Czy uważa pan, że Polska nadal powinna być w Unii?
Zdecydowanie tak.
No jest widać, że jest rzeczywiście coraz, coraz ciekawiej, coraz fajniej.
Pewno poprawa, jeśli chodzi o jakąś jakość dróg, wiele na pewno inwestycji w miastach związanych właśnie z tymi dotacjami unijnymi, dopłatami. Na pewno wypiękniał nam kraj. Drogi, nawet po samym Sandomierzu widać, że naprawdę Sandomierz jeszcze 10-15 lat temu nie prezentował się tutaj tak ładnie, tak zadbanie, z taką ilością ścieżek czy chodników, ścieżek rowerowych.
Swobodę poruszania się w krajach europejskich, przejeżdżanie z jednego państwa do drugiego i ja sądzę, że również rosnący dostatek, rozwój infrastruktury, przedsiębiorczości. Ogólnie wiele pozytywów.
Oprawę muzyczną przygotowało na ten dzień Sandomierskie Centrum Kultury. Chór, który stworzyli samorządowcy, uczniowie, mieszkańcy i turyści. Poprowadziła uczennica Sandomierskiej Szkoły Podstawowej Oliwia Rykowska. Do akcji przyłączył się również poseł Adam Cyrański.